Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Tłumione technologie, wynalazki Tesli i samochody na wodę z szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego rok. Jeżeli kontynuowałem Nikola Tesla, to jeszcze mam chyba dwa albo kilka programów dotyczących genialnego fizyka i inżyniera Nikola Tesla. To prawdziwa sensacja na skalę nie tylko Polski, ale i świata. Prawnik z Kielc wymyślił i zbudował silnik zasilany w większości przez zwykłą deszczówkę. Samochód wyposażony w takie urządzenie pali sześćdziesiąt pięć procent wody i trzydzieści pięć procent dotychczasowego paliwa, ropy, benzyny czy gazu. Samochód jeżdżący na wodę wydał się wynalazkiem na tyle nierealnym i abstrakcyjnym, że stał się niemal obiektem żartów i szyderstw. Młodzi twórcy innowacyjnego modułu napędowego Dorian Żarna i Wiktor Kuś jednak odczarowują rzeczywistość i pokazują, że taki samochód ma szansę powstać. Silnik opracowany przez Polaków jest hybrydą dzięki połączeniu energii elektrycznej oraz wody wymieszanej z glikolem. Pompa wysokociśnieniowa z silnikiem elektrycznym napędza wodę, która wprawia w ruch wirnik znajdujący się w komorze. Woda jest wtłaczana do komory przez rurkę o grubości jednego milimetra pod ciśnieniem dochodzącym nawet do stu dwudziestu barów. Obecnie jednostka napędowa osiąga moc rzędu osiemset sześćdziesiąt watów przy trzy i pół tysiąca obrotów na minutę. Strumień wody po okręgu wprawia wirnik pięcioramienny w ruch obrotowy i potem przechodzi do drugiej komory, gdzie drugi mniejszy wirnik wykorzystuje ten sam pęd wody, który nam już jest niepotrzebny, ponieważ swoją pracę już wykonał. Wykorzystujemy go albo jako alternator, przepraszam, napędzający drugi niezależny wirnik podłączony do silnika elektrycznego, albo jako zwiększą, zwiększoną powierzchnię pierwszego silnika, co pozwala na uzyskanie jeszcze lepszych wyników, mówi agencji informacyjnej News Seria Innowacje Dorian Żarna, współtwórca innowacyjnego modułu napędowego. Na pomysł pan Glak wpadł kilka y, lat temu. Już pod koniec grudnia dwa tysiące piątego roku uzyskał na niego patent. Zbiornik z deszczówką która zawiera, zawiera mniej kamienia niż zwykła woda, umieściłem na siedzeniu pasażera, stąd przechodzi rurką do kolektora wydechowego. Tam zostaje ogrzana do około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu stopni i zamienia się w parę wodną. Ona z kolei przechodzi dalej y, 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 miedzianymi rurkami do kolektora ssącego i stamtąd dostaje się wprost do komory spalania. Podczas wybuchu paliwa dochodzi do rozbicia pary wodnej na wodór i tlen, które są wybuchową mieszaniną, wyjaśnia y, budowę instalacji kielecki konstruktor. Auto ma dwa i pół litrowy silnik diesla, przeje-, przejechane ponad sześćset tysięcy kilometrów, z czego siedemdziesiąt tysięcy cudzysłów na wodzie, mówi konstruktor. Jak twierdzi, po Polsce jeździ około czterdzieści pojazdów z instalacją jego pomysłu. Podobnym konstruktorem, wynalazcą i tak dalej to jest chyba pan Jan Tarantajcio, Suweren dwa R P. Też wiele rzeczy raczej wynalazł, coś w tym na rodzaju. Tam na swoim kanale na YouTubie to wszystko omawia. T V Jan chyba, czy jak się nazywa jego kanał, coś koło tego. Efekt jest niesamowity. dwudziestopięcioletni Mercedes pana Jana spala teraz trzy litry ropy i cztery litry wody. I to o dziwo najlepsze, najlepiej zwykłej deszczówki lub wody rzeki, bo tam jest mniej kamienia. Swoim wodnym samochodem wynalazca przejechał już ponad prawie czterdzieści tysięcy kilometrów. Jeżeli jest woda stojąca, kamień się zawsze pojawia. Jeżeli jest woda płynąca, na przykład deszczówka, rzeka i tak dalej, to raczej tam kamienia nie ma. Tak to działa. Jan Gluck z wykształcenia doktor prawa próbuje zainteresować swoim wynalazkiem polskie ministerstwa korporacyjne. Pisał list nawet do dyrektora korporacji. Jak na razie bez odzewu. Wyobraź sobie, że bierzesz wąż ogrodowy, podłączasz do kranu i tankujesz swój samochód do pełna. Albo takie małe, a sprytne urządzenie, dzięki któremu masz prąd, by tak rzec, z powietrza. W pierwszym wypadku płacisz grosze, a w drugim masz go właściwie za darmo, bo samo urządzenie niedużo kosztuje i działa bezawaryjnie przez długie lata. Jest mnóstwo poważnych osób, specjalistów od petrochemii i tych rezolutnych wichajstrów, którzy mówią, że takie niewypowiedziana frajda mo- mogłaby być udziałem każdego z nas, ale nie jest. Dlaczego nie tylko Polska?
dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w restauracji o nazwie Cracker Barrel w Grove City, należący, leżących na przedmieściach Columbus, stanowej stolicy Ohio, spotkało się czterech mężczyzn. Stanley Allen Meyer, jego brat bliźniak Stefan oraz dwaj biznesmeni z Belgii. Stanley, jak na prawdziwego Amerykanina przystało, był człowiekiem, który kodeks postępowania w życiu czerpał wprost z Biblii. Może dlatego nie chciał, aby pierwsze spotkanie z nieznajomymi, w dodatku w tak ważnej nie tylko dla niego, ale całej ludzkości sprawie, upłynęło przy alkoholowym drinku. Po wzniesieniu toastu na zdro- za zdrowie gości i pomyślność przedsięwzięcia będącego celem spotkania wybrał szklankę soku żurawinowego. Przed spełnieniem toastu zaczął opowiadać przyszłym kontrahentom, na co będą mogli położyć swoje pienio- wyłożyć swoje pieniądze. Chodziło o to, że Stanley Allen Meyer wynalazł coś, nad czym od dawna pracowały tęgie głowy różnych bogatych korporacji, a co udało się właśnie jemu: wodne ogniwo paliwowe Water Fuel Cell, które sprawi, że ludzie na całym świecie będą tankować swoje pojazdy nie na stacji paliwowej, ale pod kranami w przydomowym ogródku. Udało mu się zrobić coś, co do tej pory uważane było przez fizyków za niemożliwe do osiągnięcia: zamienić wodę w paliwo wodorowe wystar- wystarczające do uruchomienia jego lekkiego samochodu terenowego, który jeździ na paliwie prosto z kranu. Trucizna, trucizna musiała być bardzo mocna, skoro zaraz po wypiciu kilku łyków soku genialny wynalazca złapał się za szyję, wybiegł na zewnątrz, upadł na kolana i gwałtownie zwymiotował. Stefan, który szybko wybiegł za nim, usłyszał tylko, jak brat mówi, cudzysłów, zatruli mnie, po czym Stanley upadł nieżywy na parkingu placu. Oni się pozbywają niewygodnych ludzi w taki czy owaki sposób, na przykład leczenie i te inne rzeczy też oni robią, tylko że jeżeli chodzi o suwerenów, to już sobie w wielu wypadkach nie poradzą, bo są poza zakresem władz korporacyjnych, jeżeli chodzi o tak zwaną Polskę. Najdziwniejsza była reakcja obu Belgów, wspomniał później Stefan Meyer, dziennikarzowi Dean Narciso w lokalnej gazety, cudzysłów The Columbus Dispatch. Jak wspomniał, gdy spotkał się, spotkał ich następnego dnia i poinformował, że jego brat umarł, nie powiedział ani słowa, absolutne milczenie, żadnych kondolencji, żadnych pytań.
Nie ufałem im od początku. Według miejscowego koronera przyczyną śmierci było pęknięcie tętniaka mózgu, a doprowadziło do niego wysokie ciśnienie krwi, na które Stanley Allen Meyer cierpiał od lat. We krwi Meyera wykryto jedynie ślady leków przeciwbólowych, które zażywał za życia, ponieważ nic nie wykazało na to, yy, wskazało na to, aby inne od opisanych przez koronera przyczyny mogły spowodować tragedię na parkingu przy restauracji Cracker Barrel. Policja zamknęła dochodzenie. Historia wodnego silnika jest dosyć długa, bowiem pierwsze eksperymenty mające na celu wykorzystanie wody jako źródła wewnętrznego zasilenia, zasilania maszyn w energię przeprowadził pod koniec osiemnastego wieku William Nicholson. W tysiąc osiemset piątym roku szwajcarski konstruktor Isaac de Rivaz jako pierwszy wynalazł silnik wodny. Pierwsze samochody napędzane były wodorem wydestylowanym z wody, przypomina strona internetowa Nexilluminati. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku wynalazca John Andrew, oskarżony o oszustwo naukowe, wykazał swoją niewinność przed komi- przez komisję Departamentu Marynarki U S A. Wlał kilka e, kropel stworzonego przez siebie koncentratu do dziesięciu litrów mieszanki wody słodkiej i morskiej i polecił członkom komisji przetestować powstałe w ten sposób paliwo. Po uruchomieniu silnika napędowego mieszanką koncentratu z wodą stało się oczywiste, jakie, jak wielkiego odkrycia dokonał Andrew. Niestety wynalazcy nie dano cieszyć się sławą genialnego odkrywcy i dobroczyńcy ludzkości. Niedługo potem znaleziono go martwego w jego mieszkaniu. W niejasnych okolicznościach zginęli również inni odkrywcy alternatywnych źródeł energii, tacy jak Jules Brown, Andrea Henry Carl Pachrich, który tajemniczo spadł ze schodów Carl Sella, który zmarł w więzieniu. Ścieżka Tesli. Nikto, Nikola Tesla był większym geniuszem od Einsteina. Ja też to samo twierdzę. Ale jego życiorys został wymazany z książek, choć swoje życie poświęcił na to, by dać ludziom więcej wolności. Kiedy włączysz T V, podgrzewasz kanapkę na mikrofali lub korzystasz z telefonu, używasz technologii Nikola Tesli, który jest wynalazcą prądu przemiennego A C, zasilającego dziś dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich urządzeń. To Tesla jako pierwszy przed Marconim opatentował wynalazek radia. Marconi y, Przesłał sw- swą pierwszą wiadomość radiową przez Atlantyk. Użył siedemnaście patentów Tesli. Potwierdził to po latach Sąd Najwyższy U S A. Dla Tesli radio oraz A C były wyrazem wolności, wolności przekazywania wiedzy na temat tego, co dzieje się na świecie bez in-, ingerencji elit w jej treści. Teraz elity chcą kontrolować te treści, w większości im się to nie uda. Tesla miał wielki plan dać ludziom wolny dostęp do energii, sprawdzić, sprawić, aby nie musieli oni płacić za coś, na przykład rachunki, podatki, to o to chodzi, co powinno być dla wszystkich za darmo. Miał zamiar stworzyć urządzenie, które kosztowałoby niewiele i umożliwiło darmowe pobieranie energii. Tesla mówił, że energia elektryczna jest wszędzie w nieograniczonych ilościach i może wprowadzić w ruch wszelkie maszyny bez potrzeby używania ropy, węgla czy gazu. Jednak wielkie banki z największym bank, bankierem J P Morgan na czele doskonale wiedziały, co, co dla nich może to oznaczać. Upadek wszystkich firm energetycznych, naftowych, gazowych, węglowych. Więc kiedy Tesla zaczął pracować nad Wardenclyffe Tower Project, musiał ukrywać cel swego przedsięwzięcia. Genialny Serb ogłosił, że pracuje nad możliwością stworzenia telefonu bezprzewodowego. W rzeczywistości niewiele osób wiedziało, że pracuje on nad urządzeniem, które mogłoby nie tylko ściągnąć olbrzymie ilości energii z kosmosu, ale przerobić je na tak wielką ilość energii elektrycznej, że nikt nie byłby w stanie zużywać jej w swoim gospodarstwie domowym. Badania Tesli były już bardzo wysoko rozwinięte i zaawansowane, ale zostały zablokowane przez banki, które niespodziewanie objęły, obcięły mu fundusze. Tesla zmarł kilka lat później w biedzie w obskurnym hoteliku w Nowym Jorku, a jego plany generatora zniknęły w tajemniczych okolicznościach. Był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, ten sam, w którym Sąd Najwyższy U S A wyraził swoją opinię na temat autorstwa radia. Dziś odpowiednikiem od, dostępu do wody pitnej jest dostęp do źródeł energii. Ko-, kompanie naftowe, różne sitwy o globalnych ambicjach, pseudorząd U S A oraz rządy pomniejszych, też pseudorządy pomniejszego płazu stworzyły sztuczny monopol, swoiste regalium, dzięki któremu mogą jeszcze skuteczniej nami rządzić, ku własnej, a nie naszej wygodzie. Na stronie water, water powder car kropka com czytamy, że na straży dostępu każdego obywatela do taniej energii stoją ludzie nowego porządku świata oraz banksterzy związani z kompleksem militarno-przemysłowym. Ci sami ludzie, którzy planują depopulację świata na olbrzymią skalę, który, którzy tworzy, y, tworzą opisane już w cudzysłów teorii spisku, te wszystkie na niebie, którzy ludzkość chcą przemienić w stadium ogłupiałej trzody, ożywiającej się jedynie na widok żłobu i bata. Jeżeli o mnie chodzi, to jest to jeden z głównych powodów, że na wybory trzeciej R P już nigdy nie pójdę, bo ja na demonów nie mam zamiaru głosować. To raczej nie jest przypadek, że te wszystkie szajki o różnych nazwach, ale jednej i stałej, jako te prawa fizyki intencji uczynienia z nas niewolników, za cudzysłów patronów swej sprawy uczyniły egipskie i mezopotamskie bożki, bo, czyli bożki, a ich cudzysłów liturgią stała się, stał się starożytny okultyzm despotii Bliskiego Wschodu. A więc to było z Gazety Niby Warszawskiej. To by było wszystko. Teraz będzie chyba z czwartej Rzeszy dotyczące chyba śmierci Tesli. Następny materiał. Po tym dziękuję Wam za uwagę i do zo.